Tutaj. Bagno. Co? Tutaj. Bana. Bagno. Co? Tutaj. Co? Tutaj. Bana. Bagno.
Ja bym chciał zobaczyć, jak to wygląda, jak, czy to są jakieś, wiesz, dobrej jakości podróbki, co nie?
No czaję, czaję.
E, możemy mieć tam ludzi. I w sumie po drugiej stronie też.
Hmm. No niby tak, a tu już jest gdzieś blisko wskazóweczka. Ja ją widzę już.
No tu jest. Tutaj jest.
I ona jest jakby biała póki co.
Tutaj się gościu na łódkę spóźnił.
No, fajnie. Tak. Fajnie, bo potworów wodnych nie ma, ty. Może jakaś taka... O, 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 ktoś walczy!
To?
Ktoś walczy. Z tamtego kierunku gdzieś idzie chyba.
Tak, tak, psy tam szczekają. To na tym.
Nie, już tu wchodzi, mi się wydaje, na teren zaraz.
Tak, bo koń drze dupę, no.
Biegną. Za tą skałą.
A, tam. Dobra, dobra. To z tej strony jebańce.
Kurde, a czemu mi broń zmienił? No nie. Cholera, za tą skałą był. O, o zginął, albo dostał.
No zginął, zginął.
Ale od kogo?
Ode mnie, ja go zabiłem.
Aha.
Coś w rodzaju takiego szybkiego trade'a, nie?
No. Wydaje mi się, że był sam. Myślę, że ktoś by już by się wynurzył chyba.
Albo bym ja raszował, bo tamten to mnie tak trafił, że prawie całą energię mi zabrało, co nie?
No, no widziałem, no. No też słabo sobie z nim, w ogóle sobie z nim nie poradziłem. Ale to ten, ale to kwestia, że ten, że ja troszeczkę dzisiaj w stylu pijanego mistrza.
Mm. To na Seven Sisters musimy iść teraz, za Fort Bolden tam bossa robią.
A to tędy, dobra.
Dobra, ten budynek ma dużo szczelin, nie? Na które trzeba orientować. No i to podejście tutaj jest...
Ale to są takie naturalne szczeliny, czy na przykład, że ktoś deskę wyłamał, czy tam coś?
E, nie, no takie naturalne. Naturalne, jakbyś deskę wyłamał.
Aha.
Nie, no wiesz, pamiętasz, co kiedyś tak mordowałeś typa?
Ja wiem, wiem. Wiem, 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 wiem. No i co, podnieśli coś już, czy jak?
No jeszcze nie, ty. Ale okna pootwierane są tutaj, więc mogą w nich łypać. Jest tam, biega. Aha, też ci powiedziałem, w tamtym kierunku typ biegał.
Dobra, dobra. Ja jestem trochę... Kurwa, koń tu.
Mało mam nabojów. O, wziął to, wzięli trofea. Mogą się wychylać tutaj w tych okienkach teraz.
Tam z...
Uważaj, uważaj.
Jest w oknie!
Dostał. W tym okienku się wychylił.
No.
Trochę przypołowa miejscóweczka. Przenieśli się na drugą stronę budynku.
Kurwa, się pokitrali po tych kukurydzy, ty.
Ta.
Szabrownicy. Oni... To muchę słyszałem, ty. Chyba tego...
Nie, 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 bo tutaj... Nie, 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 to oni są, bo ja słyszałem, jak biegają.
Dobra, spoko, ja wiem, ale ja słyszę, że chyba lata ktoś tą muchą zasraną.
Patrzcie. No może tak być.
Gdzie mówisz? Jakiś zombie, gdzie go za...
No oni gdzieś tu w tych krzakach są. Nie, zostaw, zostaw, bo trzeba go zostawić, on tam szedł do nich, kurde.
Aha.
Oni są w tych krzakach. Kurde, już nie mam amunicji.
O, lata, patrz! Zabiłem go, tego, tego ich, tego.
Kogo zabiłeś?
No tego, tego ich muchę tą.
A, no to dobrze, dobrze.
Ja muszę przeładować.
O, jeden nas już podchodzi od tej strony. Czekaj, nie, tutaj się nie ma co wycofywać. Dobrze, jesteśmy za tym drzewem, nie najgorzej, ale... Dobra, jeden jest tutaj. O, ja widzę typa.
O!
Zabity.
Nie wiem, gdzie ten drugi jest, ale gdzieś po tej stronie.
Tak, tak, tak.
Ja się podleczę, dobra?
Widzę go. Do, dostał raz. Tutaj jest. Ale mnie trafił, ale shotguna ma to pajac.
Nie widzę go, cholera.
No bo on jest za tymi krzakami, tutaj za tym stokiem siana.
A dobra, dobra, gdzieś tam. Dobra.
Ty, nie widzę go też. Ale słabo bije ma tego shotguna, kurde.
Jest tam gdzieś. Pobiegł tam na dół.
Mhm. Tu otworzył bramę.
Dobra.
I zamknął za sobą teraz.
No kurwa.
Dobra, jest tu za kamieniem. Kurwa, za...
Dostał.
zabity, zabity, zginął.
Tak?
Tak, do tego dobiłeś.
Dobra, jest. No, no.
A ja go trafiłem, ty go trafiłeś i jest git. No i dobra, i kolejne mamy trofeum, ty.
Oj.
Dobra, rozejrzę się.
O, Rachta Z.
O, no, podobny. Nie ma nikogo, nie ma nikogo, idziemy na wyjście.
Nieźle ty to. To powinno ci wskoczyć na sześć gwiazdek gdzieś.
A, ta. Rachta nie gra z, z trójkami i czwórkami.
Ale może sobie drugie konto założył, wiesz.
No może.
To ja nastawię jakąś nutkę dobrą, ty.
No.
O, była tutaj ta. Wskazówka ktoś wziął.
No dobra.
No uważaj to.
No rano nie...
Masz jakiś tłumik, to go rozwal.
Nie, ja se naokoło pobiegnę. Ja se naokoło pobiegnę, ale rano nie było.
No spoko.
Wcześniej nie było potworów, a teraz są już, ty.
No, już pojawiły się jakimś cudem.
No. Na śniadanie wylazły, ty. A, o!
To jest ten obelisk.
Mówiłem. O.
No.
Że obelisk to jest coś z człowieku Illuminati, albo nie wiem.
Ta.
A ty potrafisz podać definicję, co to jest obelisk?
No jakiś taki, nie wiem, no nie w sumie.
To po co używasz takiego obelisk? To jest po prostu, to jest coś niewiadomego pochodzenia od U F O albo Illuminati postawili. Ochlapię cię wodą trochę.
Ej, ty, bo będę mokry miał kubraczek, ty. O.